没事啊，我哪知道啊！我看你别再喝酒了。
Dobra, do trzech razy sztuka. Czekaj no, gościu. Tu jest, są jeszcze jedne drzwi. <laughs> Czy tu ktoś jest? Nie.
Aiden, I need you.
Wiem, że cię... Staram się. Staram się. Tym kluczem zabijemy tego gościa. Albo przynajmniej go ogłuszymy. Dobra. Teraz możemy zabrać broń. Zabijemy tamtych przy a, tym pierwszym pomieszczeniu. Okej. Popsujemy to pole. Okej. Okay. O! Aiden, coś ty zrobił.
Aiden? Aiden, you're back.
Staram się.
Hurry. Hurry.
O nie! Te istoty. Dobra, musimy pomóc Jodie. Ona jest ranna w dwóch miejscach. W dwóch miejscach Aiden. Aiden, help me, please. Dobra, jedno. Drugie.
Aiden. You made it.
Pewnie, że mi się udało.
Quick. Get me out of here.
Aha, nic nie mogę zrobić. Nie mogę się przełączyć na Jodie. Już mam dość Aidena. Aha, muszę drzwi otworzyć. Czy my możemy w ogóle wyrwać te drzwi? A, możemy. Spoko. E, gdzie szukać tego Ryana?
I need to find Ryan.
Tutaj.
Ryan? Ryan, are you there?
No może ja ci pomogę.
Ryan. Quick!
No szybko, a ja tu stoję nie wiadomo ile.
Już bym to dawno zrobiła.
Are you okay?
You really want to know?
<laughs> Przykro mi, że nie masz oka. Wybacz mi.
Can you walk?
Yeah, I'm okay.
Go back to the subs. Wait for me. If I'm not back in fifteen minutes, just go without me.
Are you crazy? Look, Jodie, we've done it. The base is destroyed. Let's get out of here while we still can.
The rift is wide open. Entities are just gonna come pouring out if we don't close it.
No, it's too late, Jodie. We gotta go now.
It's the only way.
Owszem, nie mamy wyjścia.
Explosives. I need the explosives in the interrogation room.
Eee, okej. <laughs> Okay. Gdzie to było? Tu? O, żeż mordę. Okej, tutaj są.
Take care of that bastard, Aiden.
Jasne, spoko. Podduszenie raz. Okej, a drugiego tu nie ma? Nie wiem, wydawało mi się, że są dwóch. Mogłabyś zabrać też broń. W sumie przydałaby ci się, <laughs> może. Ale pewnie i tak nie będziesz chciała, więc darujmy sobie <laughs> próbowanie. Jezu, widzicie to? Jak nawiedzona baza, nie? Ponownie mamy horror. Okej, jakoś nie atakują Jodie. To przynajmniej tyle. Dobrze, nie wiem, w którą stronę mam iść w ogóle. Nie wiem, czy dobrze idę. Um, chyba tak. Tutaj możemy zanurkować. <laughs> To mi przypomina Tomb Raider pięć i Lara Croft. Jak w tym dziwnym stroju nurkowała w jednym z poziomów. Ale tam wyglądała ona bardziej kosmicznie niż tu.
Scared, Aiden.
Jodie. Ja też się boję.
Stay close, okay?
Mimo że wiem, jak to się skończy. Dobra, schodzimy na dół. Oh my gosh.
Jak zejdziemy, to chyba zrobimy cięcie.
It's pitch black.
No, ja też nic nie widzę.
There's gotta be a light on this thing. Keep calm, Aiden.
Okej, pełno latających istot, ale ja muszę zrobić cięcie, także <laughs> za chwilę do was wracam. Okej, wracam już do was. No i idziemy dalej w te głębiny po prostu oceanu, w którym niewiele widać. Ja też nic nie widzę. Oprócz latających światełek, te światełka to są te dziwne istoty. Nie z tego świata, albo z tego świata, tylko z drugiej strony jakby. Po drugiej stronie lustra. Co można odnaleźć? Ano, takie cudeńka. O, tu jakiś gostek sobie e, fruwa. Wow! Kamera nie kręci tak. Dobra, tam mamy tą szczelinę. Więc teraz wystarczy podłożyć ładunki. <laughs> Niby proste, niby coś prostego, ale... Boże drogi, boję się. A mogę iść tędy? Mogę iść tędy. Okej. Tu mam podłożyć? Tu. Czy mam podłożyć tylko jeden, czy muszę... Pod... Nie, muszę być cztery chyba. Albo dwa, nie wiem. Tylko żeby te istoty się mnie nie czepiały. No nie, z, z tej strony, Jodie. No, come on. Ech, jeszcze. Mam nadzieję, że nam tlenu w ogóle wystarczy. Dobra. Czy będzie jeszcze jeden?
All right, three minutes.
Nie.
I'm out of here.
Dobra, teraz należy się szybko ewakuować. Oczywiście nie wiem, w którą stronę mam iść. Szybko, Jodie.
No. Nie w tę stronę. Jesus. Tu, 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 kobieto, tu. A, no nic nie widzę, kamero, wredna. Boże drogi. Oh my gosh. Co? No nie, świetnie, tracimy tlen, zupełnie jak w Tomb Raider pięć. A! Kurde. Najgorsze, że ja nic nie widzę. Nie wiem, w którym momencie ja mam sterować tą Jodie. Okej, tak biegniemy szybciej. Z X-em. Okej, dotarliśmy do drabinki, jest dobrze. Okej. Teraz szybko zdejmij ten hełm. Szybko! Szybko! No.
You're going to die here with me.
Auć. Oczywiście on musiał powstać.
Greatest discovery the world has ever known.
Ta, jasne.
Destroyed! Because of you, stupid American bitch!
Okej. Teraz musimy się z nim pobić troszeczkę. A! Idź ode mnie. Nie! Boże, to mnie boli. To mnie boli już. Ała! Nie wiem, czy trafiłam, czy nie w końcu. A. Tak.
Make you pay for what you've done!
Au, au! Aiden naprawdę mógłby w takich momentach pomagać. Boże, co za potwory za ten, za oknem. A, nie w tę stronę. Okej. Jodie, uciekaj od tego palanta. Auć. Kurde. Nie! Zostaw mnie.
See you.
On the other side.
Nie! Ależ mamy farta. Ja pierdzielę. Istoty go dopadły. E, czas uciekać, Jodie. Zdecydowanie czas uciekać. A! Nie wiem, czy mam biec prosto. A! Dobra, uznajmy, że mam biec prosto. Teraz mam biec w tą stronę. Dobrze? Au! Nie, zostaw mnie, palancie! Ja pierdzielę! Ja uciekam! <laughs> A ty mnie zatrzymujesz. A! W którą stronę? W którą stronę? Czemu? Nie! Tonę! Boże, nie! Ratunku! Nic nie widzę, nic nie widzę, nie wiem, gdzie mam biec. Dobrze, że mnie gra kieruje. <laughs> Bo mi się już tu trzy razy zgubiła. Dlaczego trójkąt jak był zawsze X, no? Ja trójkąta nigdy nie pamiętam, czy gdzieś jest. <laughs> O Boże. Wszystko się rozpada. Szybko, Jodie, szybko! <gasps> Jakiego ty masz fuksa w ogóle, dziewczyno? Masakra.
Damn it, Ryan! Where the fuck are you?
No, masz szczęście, Ryan. Masz szczęście.
You didn't think I'd let you down, huh?
<laughs> Boże. Wszystko wybuchło. I oczywiście epicka ucieczka. O,
The fuck happened?
The shockwave killed the boosters.
If the hull's breached, we're gonna drown.
o nie. Musimy się stąd wynosić.
We're not far from the surface. Maybe we can make it to the top alive.
Yeah. Sounds like a fucking good plan.
O. Tak! <laughs> Obawiam się, że to może być problem. Ale...
W dodatku jest zimno na dworze. Woda jest zimna. Oni by tam zamarzli. Zwłaszcza Ryan, który jest po prostu pod koszulką, no nie? By zamarzł na kostkę i w życiu by nie popłynął. Znaczy tak sądzę, nie wiem. No, no to może jeszcze w tym kostiumie. Chociaż kij wie. No mówię, on by... Nie wiem. Wątpię, żeby w normalnych przypadkach, w normalnych warunkach to przetrwał. Okej.
Fuck.
Epicka chwila musi być.
Fuck, I hate the cold. Sorry about your eye.
No, it's okay. You made the right choice. I'd have done the same thing.
Dzięki.
You still angry with me?
Mm, tak.
Yeah, of course I am.
Look, sorry I behaved like an absolute idiot. And I never had time to tell you this, but, um, I love you, Jodie.
O, moja melodia. No dobrze, będziemy mili.
Under circumstances, I'd be very...
<laughs>
I wanted you to know, just in case we die here.
Right.
So how about you?
Huh?
Do you love me too?
Mm, no dobra.
Yeah. Yeah, I love you, Ryan.
To jest słodkie.
Great.
Jak już wyjaśniliśmy sobie wszystko, to możemy umierać.
I'll see you on the other side.
Hmm.
Hmm, czyżby to był nasz ratunek?
There! It's them!
A i owszem. Ja na początku myślałam, że oni faktycznie tam umrą. I tutaj mamy kolejny rozdział, który jest dość krótki, więc połączę go z tym. I to jest jako Jodie jako mała dziewczynka znowu. Duchy. O, już myślałam, że się coś przycięło na amen.
Good night, Princess.
Is Nathan okay? When will I see him again?
Oh, I don't know, honey. He hasn't left his office in three days.
Hmm.
He loved his wife and daughter more than anything in the world.
No.
But we can try again tomorrow, okay? Now you get some sleep.
To jest już y, chyba ostatni rozdział, kiedy Jodie jest małą dziewczynką. Tak. Jodie widzi zmarłych. Zresztą te, te same zmarłe osoby, które właśnie a, widziała wtedy, kiedy Nathan dowiedział się o a, śmierci żony i córki. Zresztą to jest albo córka, albo żona. Nie, nie wiem. Więc um, idziemy za nią. Ona najwyraźniej coś chce nam pokazać. O. Tak, to jest lekko creepy. <laughs> Ktoś może naprawdę się przestraszyć, tak, chociaż w sumie nie wiem. Ja się aż tak tego nie bałam. Że bardziej te istoty mnie trochę przerażały w niektórych momentach. Tędy, tędy. Tak, ona nas prowadzi. Więc idziemy.
Mm, biedny Nathan.
Jodie, what are you doing here? It's late. Go back to bed.
Nie, mamy ci coś ważnego do powiedzenia.
Don't be sad, Daddy.
What did you say?
It was so quick. Mommy couldn't do anything. But it didn't hurt.
Stop it, Jodie.
It didn't hurt at all.
You hear me? Stop it right now.
We're here, Nathan. We're right by your side.
Helen. Laura.
We love you, darling. We'll always love you.
Mm.
Talk to me again. Jodie. Make them come back. Make them come back again.
I can't. They've gone.
Please. Don't leave me. Don't leave me. I missed them so much.
Mm. Chciałem mu pomóc z zagrobu. No tak jak mówię, to jest krótki rozdział i Czarne Słońce to jest już ostatni rozdział chyba w tej grze. Już wypełniliśmy w całą e, oś czasu.
The active condenser in the Republic of
Ale tym będziemy zajmować się następnym razem. E, także tutaj już Wam podziękuję. E, ten rozdział z misją na śniegu jest taki, e, no, taki trochę jak ta misja gdzieś tam w środku gry, gdzie musieliśmy coś zrobić. W każdym razie Mm, ona jest całkiem niezła tutaj, bo tutaj dużo się dzieje, też akcja jest niesamowita. E, <laughs> zwłaszcza pod koniec, kiedy jest mniej realistycznie, no ale e, cóż, tak jak w większości filmów akcji. <laughs> Mało realistycznie. E, mimo wszystko mi się podoba. Fajnie się tam gra. E, nie wiem, co się stanie, jeżeli zaczniemy mówić i nie wiem, powiemy wszystko temu gościowi, który tam okaleczył Ryana. Natomiast no ja tak postąpiłam za pierwszym razem i teraz <laughs> też tak jak ostatnio. Dobra. W każdym razie to by było wszystko. Ten rozdział z małą dziewczynką będzie miał jeszcze znaczenie tutaj, w tym rozdziale. Dlatego pewnie nam pokazali go właśnie tuż przed tym. No. Także to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i zapraszam do ostatnich odcinków już z Beyond Two Souls. Cześć!